Prościutkie zadanie, zawsze to jest, więc kolejny punkt mamy do zgarnięcia. Słuchajcie, mamy takie równanie i musimy podać, e, ile ma dokładnie rozwiązań. Słuchajcie, e, jak się rozwiązuje tego typu zadania? Tutaj stosujemy taki wzór, że a razy b równa się zero. Zobaczcie, to wszystko równa się zero. I jak to policzyć? Wtedy, kiedy to jest równe zero, czyli cały ten nawias jest równy zero i lub ten drugi nawias jest równy zero. I to wynika z tego tutaj wzoru. Więc co trzeba zrobić? Musimy jeden nawias przyrównać do zera i drugi nawias po prostu przyrównać do zera. Ok, i tak znajdziemy rozwiązanie. Prościutka sprawa, je-, jedynka, w sumie minus jedynka przeskakuje na prawo, czyli mamy x równa się jeden. Tutaj macie dwie opcje. Ja uwielbiam stosować wzory skróconego mnożenia. Mamy tu wzór na różnicę kwadratów, czyli x minus pięć, x plus pięć równa się zero i teraz widzimy, że x minus pięć równa się zero lub x plus pięć równa się zero i tutaj minus piąteczkę jak przerzucimy, to mamy piątkę, a jak piątkę przerzucimy na prawą stronę, to mamy minus piątkę i zliczamy teraz wyniki. Raz, dwa, trzy, czyli mamy trzy rozwiązania, odpowiedź B i to koniec.